Biała plansza, pośrodku czerwony pasek, na środku napis na białym tle w czerwonej ramce. Instytucja Prezydenta w Polsce tysiąc dziewięćset dwadzieścia dwa do dwa tysiące dwudziestego drugiego. W stulecie śmierci pierwszego prezydenta R P Gabriela Narutowicza. Pod ramką napis Rzeszów, piętnastego szesnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego rok. Na ekranie prelegentka doktor Beata Bury, Sąd Okręgowy w Rzeszowie, wykładowca Krajowej Szkoły Sądownictwa i Prokuratury. Tytuł prelekcji: Charakter prawny postanowienia prezydenta R P o powołaniu do pełnienia urzędu sędziego.
Proszę Państwa, jestem w takiej sytuacji szczęśliwej bądź nie, że moi szanowni przedmówcy istotnie poruszali te zagadnienia, o których ja też miałam zamiar mówić, więc postaram się to moje wystąpienie zsyntetyzować, żeby nie zanudzać Państwa powtórzeniami, bo faktycznie tak jest, że mam mówić o roli prezydenta R P w ukształtowaniu stosunku pracy sędziego, natomiast wiele wątków było już tutaj poruszonych, chociażby w wypowiedziach panów sędziów Dariusza Kali i pana sędziego Igora Zgolińskiego. Proszę Państwa, krótki taki rys historyczny z perspektywy przepisów prawa pracy, bo o tym mam mówić i będę się starała, żeby to moje wystąpienie właśnie koncentrowało się na aspekcie pracowniczym, czyli sędzi, sędzia jako, jako pracownik, jako osoba pozostająca w stosunku pracy. Proszę Państwa, muszę wrócić do aspektu historycznego, do powołania, ponieważ jeżeli popatrzylibyśmy na okres państwa stanowego, na państwo patrymonialne, to sędziami zostawały osoby z racji swoich koneksji, czy to na dworze, czy w okręgu wyborczym, z racji piastowanego urzędu, natomiast nie przywiązywano takiej wagi do wykształcenia prawniczego, do posiadania określonego zasobu wiedzy. Jeżeli mamy powiedzieć o ukształtowaniu profesji zawodu sędziego, to tak naprawdę przypada to na okres dziewiętnastego wieku, okres zaborów, okres wielkich kodyfikacji i właśnie okres międzywojenny z kolei dwudziestego wieku to jest zastanawianie się, jaką pozycję, jaką rolę powinien odgrywać sędzia w państwie. I tutaj nawiązuję od razu do rozporządzenia prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej z lutego tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku Prawo o ustroju sądów powszechnych. To jest ten pierwszy akt prawny, który właśnie Dokonuje pewnego doprecyzowania statusu sędziego, a przypomnę za moimi szanownymi przedmówcami, że wyróżniano wtedy sędziów zarówno zawodowych, jak i niezawodowych. Sędziów niezawodowych, myślę, wszyscy kojarzymy z sędziami, z sędziami pokoju. Proszę Państwa, skoro kształtowanie się profesji sędziego, to również zastanawianie się nad wymogami. I wśród wymogów ogólnych na początku wskazywano obywatelstwo polskie i nieposzlakowany charakter, natomiast warunki szczególne to wyższe wykształcenie prawnicze i praktyczne przygotowanie do wykonywania zawodu. Dodam, że zawód sędziego w okresie Polski międzywojennej był w zasadzie zamknięty dla kobiet. Warto wspomnieć, że do czasu wybuchu drugiej wojny światowej tylko siedem kobiet zostało sędziami, natomiast osiem odbywało asesurę sądową, sędziowską, która też była regulowana specjalnym dekretem. Początkowo upatrywano orzekanie przez kobiety jako sędziów, jako sędzie wyłącznie w sprawach nieletnich, natomiast dopiero z czasem pojawił się taki trend, że kobiety dopuszczano także do orzekania w sprawach cywilnych i karnych w sądach grodzkich. Także dla ciekawości, być może niektórych z Państwa dodam, że pojawienie się kobiet w polskim wymiarze sprawiedliwości to są lata tysiąc dziewięćset dwadzieścia dziewięć do tysiąc dziewięćset trzydzieści dwa. Trudno może to jednoznacznie ocenić, ale myślę, że dzisiaj możemy mówić o zdecydowanie większym sfeminizowaniu tego zawodu. Jeżeli, proszę Państwa, mamy się zastanowić nad powstaniem profesji zawodu sędziego, to musimy zauważyć, tak jak wybrzmiało to już w innych wystąpieniach, że cały czas towarzyszy tej instytucji udział organu państwowego właśnie w powoływaniu sędziego, co było już wielokrotnie wskazywane, a rozpoczęło się oczywiście w okresie międzywojennym, kiedy to w grudniu tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku, kiedy nastąpiło powołanie prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, mamy też początek nominacji sędziowskiej ze strony tego organu. Tak jak już, proszę Państwa, też było mówione wcześniej, status sędziego był regulowany w konstytucjach, w konstytucji marcowej oraz kwietniowej.
Zwłaszcza w tej pierwszej konstytucji wybrzmiewała zasada niezawisłości sędziowskiej. Mam na myśli artykuł siedemdziesiąty szósty Konstytucji Marcowej i faktycznie jest tak, jak mówił przed kilkudziesięcioma minutami pan sędzia Dariusz Kala, że postanowienie konstytucji brzmiało w ten sposób, że sędziów mianuje prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, o ile ustawa nie zawiera innego postanowienia, czyli pewnego rodzaju wyjątek o bardzo niejasnej konotacji i budzący istotne wątpliwości. Drugi wyjątek to ta wybieralność przez ludność, który dotyczył sędziów pokoju. Proszę Państwa, Konstytucja kwietniowa to jest ograniczenie tej zasady niezawisłości sędziowskiej, co wynikało z artykułu trzeciego. Sądy zostały poddane zwierzchnictwu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Prezydent decydował o nominacjach, zarówno tych pierwszych, jak i awansowych, przy czym nie była to jego prerogatywa, y, uprawnienie osobiste, ponieważ zgodnie z artykułem trzynastym Konstytucji kwietniowej wyłącznie powołanie pierwszego prezesa Sądu Najwyższego było uprawnieniem samodzielnym, prerogatywą prezydenta, natomiast powołanie sędziów wymagało dla swojej ważności kontrasygnaty prezesa Rady Ministrów i ministra Sprawiedliwości, o czym już była mowa. I proszę Państwa, ten okres międzywojenny i pewne schematy wypracowane w tamtym czasie, oczywiście w różnym obliczu w Konstytucji marcowej i kwietniowej, zostały w zasadzie przeniesione we współczesność. Ja pomijam okres Konstytucji P R L z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku, o czym mówił pan sędzia Igor Zgoliński, i przechodzę od razu do obowiązującego stanu prawnego. Proszę Państwa, nie ulega wątpliwości, zresztą jest to sprawa oczywista, wynika i z Konstytucji, i z prawa o ustroju sądów powszechnych z dwa tysiące pierwszego roku, że sędziów powołuje prezydent Rzeczypospolitej Polskiej na wniosek Krajowej Rady Sądownictwa. Była też o tym mowa w świetle artykułu sto czterdziestego czwartego Konstytucji, że jest to prerogatywa, uprawnienie osobiste prezydenta. Proszę Państwa, prezydent pojawia nam się tutaj jako kreujący powołanie sędziowskie. Jeżeli popatrzymy na przepisy prawa pracy, to pomimo użycia określenia powołuje, mamy do czynienia ze stosunkiem pracy z mianowania, czyli użycie zwrotu powołuje jeszcze nie oznacza, że mamy do czynienia z powołaniem w rozumieniu artykułu sześćdziesiąt osiem Kodeksu pracy. Jest to stosunek pracy z mianowania, czyli stosunek stabilny, ale też wymagający zwiększonej dyspozycyjności sędziego jako pracownika. Przyjęto w Polsce system nominacji ograniczonej, dlatego że tak jak już Państwo dowiedzieliście się tutaj z licznych wystąpień, prezydent działa na wniosek Krajowej Rady Sądownictwa. I tutaj, proszę Państwa, pozwolę sobie na kilka uwag wynikających z ugruntowanego już orzecznictwa Trybunału Konstytucyjnego, a mam na myśli głównie wyrok z piątego czerwca dwa tysiące dwunastego roku S K osiemnaście zero dziewięć i wspieram się też jednym z orzeczeń Naczelnego Sądu Administracyjnego jeden O S K osiemset pięćdziesiąt siedem łamana na siedemnaście. Przed chwilą tutaj pan asystent, pan Patryk Bialic mówił też o tym zagadnieniu, że akt nominacyjny dokonany przez prezydenta jest specyficznym aktem ustrojowym również, który nawiązuje stosunek prawny między sędzią a Rzecząpospolitą Polską. Ale to nie jest, proszę Państwa, jedyna więź, jaka powoduje nominacja sędziowska. Mianowicie tą drugą więzią jest stosunek pracy. Czyli mamy do czynienia z taką sytuacją, w której powołanie na urząd sędziego, złożenie przez sędziego ślubowania powoduje też nawiązanie stosunku pracy. I ten stosunek pracy nawiązuje się między sędzią a pomiędzy sądem, w którym będzie pełnił służbę. Bo oczywiste jest, że sędzia powołując, yy, przepraszam, prezydent powołując sędziego, powołuje go do pełnienia urzędu, do zajmowania stanowiska na określonym szczeblu sądownictwa, na przykład sędzia sądu apelacyjnego, i wyznacza też siedzibę tego sądu. Także nominacja, powołanie ma z pewnością charakter konkretny i pomiędzy właśnie tym konkretnie wskazanym sądem a sędzią dochodzi do nawiązania stosunku pracy. Czyli sędzia staje się, oprócz tego, że pełni służbę, W tym wymiarze publicznym staje się również pracownikiem. Jego status jest uregulowany ustawą Prawo o ustroju sądów powszechnych z lipca dwa tysiące pierwszego roku, a w zakresie nieuregulowanym stosujemy też przepisy Kodeksu pracy, jak również inne przepisy prawa pracy. Oczywiście dużo by mówić na temat tego, jak od tej pory kształtują się prawa i obowiązki i sądu jako pracodawcy w rozumieniu artykułu trzy Kodeksu pracy, jak również sędziego jako pracownika. Proszę Państwa, dodajmy do tego również takie uregulowanie, że od tej pory wszystkie czynności pracownicze będzie wobec sędziego wykonywał sąd jako pracodawca. Czyli prezydent pojawia nam się tylko na początku, kształtuje nam stosunek pracy, bez tego aktu powołania do nawiązania tego stosunku nie może dojść, ale zwróćmy uwagę, że prezydent kończy na tym swoją rolę. Prezydent nigdy już nie będzie wracał do funkcjonowania sędziego w danym sądzie, to znaczy ani nie wpływa na przebieg jego zatrudnienia, ale również nie pojawia się na zakończeniu tego zatrudnienia. Przychodzi taki moment, że stosunek pracy sędziego ustaje. Jak wiemy, zgodnie z artykułem sto osiemdziesiąt obowiązuje zasada nieusuwalności sędziów, czyli sędzia może być usunięty, może być przeniesiony bądź też zawieszony w sprawowaniu swojego urzędu tylko na mocy orzeczenia sądu i tylko w przypadkach określonych w ustawie. Czyli, proszę Państwa, bardzo nietypowa sytuacja, kiedy podmiot, który wykreował stosunek pracy, nie towarzyszy już temu stosunkowi pracy ani w przebiegu zatrudnienia i nie ma też wpływu na jego zakończenie, bo nie mamy oczywiście takiego aktu jak akt odwołania ze strony prezydenta sędziego, który został powołany. Była też, proszę Państwa, mowa o tej odmowie powołania prezydenta, powołania sędziego przez prezydenta. Mówili tutaj przedmówcy moi na ten temat, że faktycznie w dwa tysiące ósmym roku pojawiła się taka sytuacja, że zakończył się pewien mechanizm akceptacji wszystkich uchwał Krajowej Rady Sądownictwa przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej i po raz pierwszy w dwa tysiące ósmym roku Prezydent odmówił dziewięciu osobom powołania na urząd prezydenta, na urząd sędziego. Doszło do takiej sytuacji, że te osoby otrzymały postanowienia o odmowie powołania. Zainteresowanych tutaj odsyłam do skoncentrowania się ewentualnie na tym zagadnieniu, bo faktycznie była to dosyć sytuacja nietypowa i od tej pory przyjmujemy takie założenie, że prezydent nie jest zwykłym akceptantem, tak jak określano, notariuszem uchwał Krajowej Rady Sądownictwa, ale może odmówić powołania określonej osoby na urząd prezydenta. Naczelny Sąd Administracyjny wskazuje jednak, że takie zachowanie po stronie prezydenta powinno mieć charakter wyjątkowy i towarzyszyć mu tylko wtedy, kiedy faktycznie powołanie danej osoby sprzeciwiłoby się wartościom, na straży których powinien stać prezydent zgodnie z konstytucją. I proszę Państwa, drugi też taki wątek związany z udziałem prezydenta w tym akcie kreacyjnym to brak jakiegokolwiek terminu dla prezydenta. Proszę zwrócić uwagę na to, może Państwo akurat w to nie wnikacie, bo jest to bardziej przedmiotem zainteresowania sędziów orzekających, ale prezydent nie jest ograniczony terminem, w którym może zrealizować swoje uprawnienie powołania danej osoby na urząd, y, urząd sędziego, co oczywiście nie sprzeciwia się pewnej ogólnej zasadzie, że powinno to następować bez zbędnej zwłoki. Proszę Państwa, myślę, że na tym zakończę swoje wystąpienie, ponieważ stanęłabym przed taką rolą powtarzania wypowiedzi moich przedmówców. Oczywiście, jeżeli będzie taka sposobność, to bardziej szczegółowe refleksje na ten temat wyrażę jeszcze właśnie w formule pisemnej tego wystąpienia. Bardzo dziękuję.
Biała plansza. Pośrodku czerwony pasek. Na środku napis na białym tle w czerwonej ramce. w w w kropka i d republika kropka p l.